Do Mileny się dzwoni, to się do niej nie dodzwoni, więc ja nie mogę być tą dzwoniącą, bo
A, tak, tak, bo ja mam zawsze do not disturb.
słuchajcie, była raz taka sytuacja, to muszę opowiedzieć, że y, Milena leżała u siebie w pokoju, a ja leżałam sobie na kanapie. I mieliśmy po prostu quality time osobno i jej chłopak poszedł do sklepu, bo poszedł jej kupić snaki, bo Milena po prostu potrzebowała, wiecie, kobiece dni, potrzebowała snaczków. I, I Dominik chciał się dowiedzieć, jakie konkretnie, bo nie było tego, co Milena chciała. I trzy razy zadzwonił do mnie z pytaniem o jakąś rzecz, bo Milena leżąc obok mnie w pokoju, dosłownie za ścianą, nie odbierała telefonu, przeglądając TikToki od swojego chłopaka, bo ma tryb ten, że trzeba zadzwonić trzy razy, żeby się do niej dodzwonić.
Tak, tak.
Ja na przykład już to wiem, ale niektórzy tego nie wiedzą, więc ja po prostu robię tak. Call, rozłącza mnie, call, rozłącza mnie i za trzecim razem już wiem, że wtedy będę mieć ją w połączeniu.
Tak, tak. Ja zawsze mówię, że telefon nie będzie kontrolował mojego życia, ja nie będę zerkała na niego wtedy, kiedy on chce, kiedy dostanę powiadomienie. Ja muszę zdecydować, że dobra, teraz przeglądam powiadomienia, a nie będzie mnie wołał, że ktoś mnie dzwoni. No nie, ja po prostu <laughs> muszę sama zadecydować, czy ja chcę rozmawiać z tą osobą i ja wtedy do niej zadzwonię.
I to jest właśnie ten list priorytetowy, o którym mówiłam, jak coś.
Tak.